Witajcie, witajcie ziomeczki w tym dosyć nietypowym filmie, ale jak widzicie, tutaj mamy już latarkę przygotowaną.
Witajcie ziomeczki w dosyć nietypowym filmie, ale jak widzicie, tutaj mamy i to dlatego, że podejrzewam, że kamień mi się właśnie włamała do domu.
I to dlatego, że podejrzewam, że babcia kamień mi się właśnie włamała do domu.
Ta babka kamień, babka kamień.
Ta babka kamień, babka kamień.
Ten zbyt czarny kot mi się właśnie mógł włamać do domu.
Ten zbyt czarny kot mi się właśnie mógł włamać do domu.
Będziemy ich szukać, więc będzie trochę gorsza jakość audio, to mnie, to bardzo was przepraszam, ale naprawdę będziemy szukać takich rzeczy chorych, naprawdę
I będziemy dzisiaj ich szukać, więc ziomeczki, jak będzie trochę gorsza jakość audio, to mnie, to bardzo was przepraszam, ale naprawdę dzisiaj będziemy szukać takich rzeczy chorych, że naprawdę dobra ziomeczki.
jest około trzeciej
Jest około trzeciej w nocy, jak widzicie, tam na dworze już jest ciemno, więc naprawdę to jest chore.
ciemno, więc naprawdę mm, dobra,
Dobra, ziomeczki, lecimy i teraz widzicie z mojej kamery.
lecimy i teraz kamerę. Dobra, ziomeczki, odpalamy już i szukamy. Dobra, ziomeczki, tutaj może być Skibidi Toilet. Ta łazienka jest aktualnie w remoncie i tutaj jest, był cement lany, dlatego tu może być ukryta gdzieś babcia kamień. Trzeba jej szukać, ale naprawdę uważajcie na babcię kamień. Uważajcie na babcię kamień, bo naprawdę babka kamień to jest chore, to jest chore. Dobra, ziomeczki. Ziomeczki. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia, który ma remont aktualnie. Dobra, ziomki. Mi się wydaje, że tutaj nie ma nigdzie babci kamień. Tak widzicie, jest pełno narzędzi. Dobra. Nie ma tu babci kamień. Czekajcie, ja sobie zwężę tylko. Dobra. Słuchajcie, ziomeczki. What the fuck? Ziomeczki, czy wy to widzieliście? Tam była babcia kamień. Ziomeczki, o co chodzi w ogóle? Tam była babcia kamień. Ziomeczki, dobra. Idziemy to jeszcze raz zobaczyć i wam ją trochę, trochę bliżej nagram. Ale ziomeczki, o co chodzi? Dobra. Tam trochę strumień mniejszy. Widzicie, tam jest babka kamień. What the fuck? What the fuck? Ziomeczki. Tam jest babcia kamień. What the fuck? What the fuck? What the fuck, ziomeczki?
Słuchajcie, ziomeczki, generalnie to jak ja tam uciekłem trochę przerażony, więc e, możliwe, że po prostu nie skapnęliście się, co tam jest, ale ziomeczki, tam była zmutowana babcia kamień. Normalnie zmutowana babcia kamień. I to jest przerażające, bo mi się babcia kamień włamała do domu. Jeżeli naprawdę wam się podoba ten temat, to Mm, to napiszcie o tym w komentarzu albo coś, to spróbujemy przywołać babcię kamień i wam pokażę, jak to zrobić, więc ziomeczki, naprawdę opłaca się wam. Naprawdę to jest przerażające. To jest naprawdę przerażające, że u mnie w domu była w ogóle babcia kamień. To jest straszne, ale ziomeczki, subskrybujcie ten kanał właśnie po więcej takich treści. Naprawdę bardzo mi na tym zależy. I no i generalnie, no, no ostatnio widzę, że mi trochę zasięgi spadają, więc ludzie, subskrybujcie, bo naprawdę ten kanał jest przerażający. Dobra.